Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś co on, ona zamierza w stosunku do Ciebie. Zakładam swoje czarodziejskie okulary obiektywizmu. Was zachęcam do tego, żebyście pomyśleli o osobie, której zamiary w stosunku do Ciebie chcesz poznać. I zaczynamy. Oczyszczam karty. Jeszcze nie wiem, które karty dzisiaj wybiorę. Zobaczmy, co my tutaj będziemy dzisiaj mieli. Wy w tym czasie pomyślcie, jaka osoba Wam przychodzi do głowy. I zaczynamy. Która talia? Dzisiaj czuję, że ta. Ok, czyli dzisiaj będziemy mieć talię The Mystical Moments i talię kart rady Everyday Witch Oracles oraz karty, które mm, będą na koniec wykorzystane jako karty wyboru przekazu miłosnego. Jednocześnie bardzo Wam wszystkim dziękuję za to, że ze mną jesteście, że tutaj zaglądacie, że słuchacie i oglądacie tych filmów i moich przekazów. A dla osób, które w tej chwili zasubskrybują, wyciągnę kartę, która, o, która będzie kartą dziękczynną. Więc zachęcam do subskrypcji, do zasubskrybowania teraz i przeczytajmy kartę dla tych osób, które teraz zasubskrybowały i dla dotychczasowych subskrybentów. Larimar. Czułe emocje. Czas wzmożonych emocji i wrażliwości wymaga dodatkowej troski o siebie i łagodności. Larimar swoją drogą to jest mój ulubiony kamień o bardzo ciekawej historii. Zachęcam Was, żebyście sobie poczytali o, o Larimarze. I przeczytam jeszcze raz przekaz karty Larimar i y, energii, która za nią idzie. Czułe emocje. Czas wzmożonych emocji i wrażliwości wymaga dodatkowej troski o siebie i łagodności. I to Wam przekazuję i przesyłam w podziękowaniu. Dziękuję.
A teraz zaczynamy przekaz. Jakie są zamiary tej osoby w stosunku do Ciebie? Przekładam karty i zobaczmy. Wiecie już, wiesz już, o jaką osobę chcesz zapytać? No to do dzieła. Energia ogólna zamiarów tej osoby w stosunku do Ciebie. Mag. <laughs> No, niesamowite. Mag. Zobaczmy, zobaczmy co dalej i potem będę y, czytać. Czego będzie mniej? Cesarz. Czego będzie więcej? Uff, zrównoważenie. <laughs> Same wielkie arkana. No to zobaczmy, co będzie trudnością. Rycerz mieczy. Co będzie pomocne? Sześć buław. Jaka jest rada? Król buław. Ale przekaz. I wynik, jeżeli się zastosujesz do tej rady, as mieczy. No dobrze, no to czytamy. Energia ogólna. Energia ogólna to jest mag, czyli czarodziej, czyli osoba, która może wszystko. Więc zamiary tej osoby w stosunku do ciebie są bardzo szerokie. Bardzo dużo możliwości idzie za nimi i właściwie mm, zarówno to, co ty sobie wyczarujesz, jak i ta osoba wyczaruje, jest możliwe. Czyli naprawdę wszystko jest możliwe. I to w sensie takim, że uwierz w to, że wszystko jest możliwe. Czego będzie mniej? Mniej będzie energii cesarza, takiego mm, chłodnego y, zarządzania, ale również takiej autorytarnej odpowiedzialności za wszystko. Powiedziałabym nawet, że trochę ciężkiej. Widzimy, że tutaj ten cesarz ma cały zamek, wręcz całe królestwo na głowie. Doświadczenie, które urosło mu w postaci trochę suchych gałęzi w, zamiast wąsów, co też świadczy o tym, że tutaj no taki trochę jest gorszy przepływ energetyczny, mimo że cesarz to jest ogień i baran.
To tutaj widać, że być może te gałęzie są nawet trochę przypalone i ten ogień działania tego cesarza troszeczkę te osuszył te gałęzie. Być może to są również słowa, które no po prostu zbyt gorąco powiedziane spaliły liście. Ja to dzisiaj tak widzę, ten wielki cesarz, który wyrasta powyżej gór, powyżej lądów, który jest obarczony tą swoją odpowiedzialnością, czyli energią, która go troszeczkę mimo wszystko no, zamieniła w kamień jego, jego umysł, tego będzie mniej. Tego będzie mniej. Czego będzie więcej? Więcej będzie zrównoważenia. Będzie więcej również takiej energii ochrony, bo widzimy, że ta postać ma ochronę w postaci połączenia z górą, jest osobą lekką, wyważoną. Z jednej strony jeden gołąbek z jej lewej dłoni ulatuje, inny osiadł i jest to wszystko w równowadze. Również jej sukienka jest taka delikatna, zwiewna i równowaga bez większych obciążeń, taka uwolnia, uwalniająca równowaga w tych zamiarach tej osoby będzie się bardziej pojawiała. Więc myślę, że to jest dobra wiadomość, że będzie więcej zrównoważenia, bardziej, więcej przewidywalności i więcej takiej lekkiej swobody w poczynaniach tej osoby w stosunku do ciebie, a mniej będzie takich, takich jakich <laughs> mniej będzie autorytarnego podejścia z ciężarem odpowiedzialności za wszystko. Co będzie trudnością? Trudnością będzie rycerz mieczy, czyli energia no, zbyt szybkiego i lekkiego słowa. Rycerz mieczy to jest osoba, która tnie słowem, czasami no, nawet leci mimo wszystko i zupełnie no, ma nawet, tak powiedziałabym, odłączone emocje i posługuje się bardziej, a w dziewięćdziesięciu pięciu procentach umysłem i słowem. De facto miecze symbolizują bardziej ego niż stronę emocjonalną i duchową, więc ego, które płynie na zbyt lekkim słówku i może przez to ranić, no, będzie trudnością. Więc ta osoba, zamiary tej osoby mogą się charakteryzować właśnie zbyt lekkim słowem. Słowem, za którym no niewiele idzie, więc zwróć na to uwagę.
A co będzie pomocne w zamiarach tej osoby w stosunku do ciebie? Sukces. Sześć buław to jest sukces, to jest radosny, wspaniały sukces, chociaż taki lekki. Ona leci na koliberku i przed nim prowadzi na zasadzie troszeczkę marchewki kwiatek. Sukces może być jak najbardziej pomocny, może być lekki, może płynąć w dobrym kierunku. No i jak widać jest też prowadzony, jest ukierunkowany, jest nie sam z siebie, ale jest poprzez działania tej osoby prowadzony. Więc w zamiarach tej osoby w stosunku do ciebie może być dużo sukcesu wynikającego z tego, że ta osoba wie, czego chce i doprowadziła do tego, czego chciała. No a zobaczmy, jaka jest rada. Rada dla ciebie jest oparta na karcie Król Buław. Król Buław to taki mały cesarz. Król Buław to jest osoba, która, jak widzimy, płonie w działaniu, płonie i bije w bęben, mówiąc: ja tu działam, ja idę i nie możecie mnie przegapić. I właśnie taka rada jest dla ciebie. Nie możecie mnie przegapić. Walnij mocniej w bęben, pokaż się i wnieś coś do tej energii magika, że ty również możesz wnosić i ty również możesz czarować i ty również jesteś osobą, która widzi cel, chce działać i potrafi być osobą, która dąży śmiało do celu. I jaki wynik? Wynik, który no, wynika oczywiście z zamiarów tej osoby, jak i z tego, jak do tych zamiarów podejdziesz, to jest as mieczy. As mieczy to jest nowy początek, klucz do rozwiązania sytuacji, mądrość łącząca również wiele przemyśleń, nie takie jak w przypadku rycerza, gdzie to jest na hura, pędzę, bo, bo chcę i mam myśl, więc w ogóle nad niczym dookoła się nie zastanawiam. To jest as mieczy, który może zamknąć jedną sytuację i jednocześnie mieć szansę i klucz do, do nowej sytuacji, do wejścia w nową sytuację, ewentualnie w tą samą sytuację, tylko odnowioną, odnowioną poprzez mądrość i poprzez przemyślane działanie. Tak wyglądają zamiary tej osoby w stosunku do ciebie. Może jeszcze ten wynik doczytajmy, w jakim on jest obszarze. W jakim obszarze ten wynik może być tutaj taki Król mieczy. O proszę, miecze, miecze, myślenie, myślenie, ego, mądrość, intelektualizm, mądrość wynikająca z wiedzy. No więc widać, że król mieczy naniza na igłę, a dalej co za tym idzie na niteczkę, pewne elementy, kroki. Król mieczy korzysta z wiedzy, ale korzysta i ją zbiera sukcesywnie. Więc jeżeli mamy tutaj asa mieczy z początkiem właśnie takiej systematycznej, z początkiem sytuacji, z początkiem sytuacji, która może przynieść rozwój systematyczne dokładanie właśnie takich iskierek wiedzy i doświadczenia, ja myślę, że efekt może być bardzo korzystny i wynikający z tego, że ta osoba i ty będziecie się posługiwać właśnie kroczek po kroczku gromadzoną wiedzą o sobie, o świecie, o wszystkim tym, co jest dookoła, a nie będziecie się opierać na tym, co jest takim za szybkim ego, tak? Czyli takim usłyszałem, usłyszałam coś, tak na pewno jest i tak ma być i wszyscy muszą się do tego stosować, bo ja wiem lepiej. Dla mnie to jest rycerz mieczy. Natomiast as mieczy to jest nowy początek w, i w oparciu o właśnie korzystanie z wiedzy swojej, czyjejś, z wiedzy wynikającej krok po kroku z coraz to nowych doświadczeń. I w poszukiwaniu ich, tak, za pomocą tej igiełki, której te gwiazdki są po-, poszukiwane i zbierane. No a teraz zobaczmy w takim razie, co na to nasz ciasteczkowy sklepik. Co on nam podpowie? Nie taki diabeł straszny, jak go malują. Wiecie, nie będę dzisiaj ni-, żadnej karty uzupełniać. Myślę, że samo hasło jest takie, ażeby próbować zdobywać odważnie kolejne punkty, kolejne swoje elementy swojej własnej wiedzy i swojego własnego doświadczenia na ziemi, bo wszystko jest dla ludzi i nie taki diabeł straszny, jak go malują, bo diabeł też jest dla ludzi. <laughs> No a w takim razie zobaczmy, co nam podpowie i w jaki sposób nas wesprze nasz wspierający nas wszechświat. Jak nas wesprze nasz wspierający wszechświat?
Istnieje strumień miłości wspierający moje marzenia. Proszę bardzo. Super, jakie piękne kolory. O, strumień miłości, który wspiera moje sny i moje marzenia. Tak, wejdź w ten strumień. Wejdź w ten strumień, pozwól sobie na wejście w strumień miłości. Ty też jesteś miłością, więc należysz do tego strumienia miłości. Hm. A teraz zobaczmy, co nam podpowie przewodnik duchowy. Który przewodnik duchowy dzisiaj nam coś podpowie? Który? Strażnik serca. Kochaj i pozwól sobie być kochanym. Strażniczka serca właściwie. Kochaj i pozwól sobie być kochanym. Nie broń się. <laughs> Nie broń się. No i w takim razie na koniec, jak możemy się sami wesprzeć? Jak możemy sobie pomóc? Jak my tu możemy sobie pomóc? Rusz się, ruch. Długi spacer jest dobry dla duszy. Wyjdź na zewnątrz i pozwól matce naturze, ażeby podniosła twojego ducha i wzniosła twoją wibrację. Dodam od siebie. <laughs> Super. No a teraz zobaczmy jeszcze na koniec, jakie karty z przekazami. O, trzy wypadły, <laughs> proszę bardzo. Z przekazami miłosnymi dzisiaj nam tutaj coś podpowiedzą. Karta numer jeden, karta numer dwa i karta numer trzy. Zobaczcie, która do Was najbardziej przemawia, więc ta jest dla Was. Jedna, dwie lub trzy i czytamy. Karta numer jeden. Krytykowanie siebie nawzajem poprowadzi Was tylko do dalszego uczucia niebycia szczęśliwym. Kochajcie i akceptujcie się nawzajem, a wasza relacja magicznie się odmieni.
Hmm. Karta numer dwa. Spójrz wewnątrz siebie i sprawdź, przeegzaminuj, co powoduje, że tak się czujesz. I karta numer trzy. Odbicie. Dajcie sobie nawzajem trochę przestrzeni w tym momencie i zaufajcie i miejcie wiarę, że wszystko będzie pracowało dla waszego najwyższego dobra. Hmm. A teraz na koniec afirmacja. Jestem połączona z mądrością wszechświata. Zawsze rozumiem prawdziwy sens każdej sytuacji, która spotyka mnie w życiu. Życie mnie wspiera. Hmm. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu. Mm.